W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Tattoos on his skin are his diary. Scars on his face are the trophies. The fists, elbows and knees are his toes. He believes that glory is immortal. One of the best Polish kickboxers in history, K1 champion of the world, the Barbarian Warrior, Marcin Różalski.
102 kg Marcin Różalski.
Yeah!
Na rzeźbie.
Ja się boję żartować, więc ty przejmuj w ogóle. Uff. Człowiek musi znać swoje miejsce we wszechświecie, naprawdę. Bardzo cię proszę, Juras.
Tak, sprytnie zrobiłeś krok w tył.
Mogę nawet zrobić dwa. Bardzo proszę, Juras.
Dajmy się ubrać spokojnie, Marcin, nie denerwuj się. Delikatnie weź mikrofon.
Dzień dobry.
W końcu doczekałeś się walki ze Jeromem Le Bannerem, bo on będzie twoim przeciwnikiem na KSW 20. Mówiłeś już o tym w wywiadach, że to jest walka, która jest niejako uwieńczeniem twojej kariery, spełnieniem marzeń, tak? Ja zapytam inaczej, kim dla ciebie jest osoba Jeroma Le Bannera?
Bohaterem, idolem, zajebistym zawodnikiem, ikoną sportu, który był moim życiem, jest moim życiem.
Czego oczekujesz po walce z Le Bannerem? Wygrywasz, co dalej, przegrywasz, co dalej? No bo nie oszukujmy się, faworytem tej walki jest Le Banner.
Obojętnie czy wygram, czy przegram, kończę przygodę z KSW i przechodzę do UFC.
<laughs> Czego ci serdecznie życzymy.
Dziękuję bardzo, wszystkich pozdrawiam i zapraszam na galę.
To ja jeszcze chciałem, proszę pana, zapytać, jeżeli można. <laughs> Słuchaj, podobno zjadasz kody na śniadanie i na każdy posiłek, ale przy całym twoim nieprawdopodobnym wizerunku, który naprawdę robi wrażenie, słuchaj, tak naprawdę jesteś człowiekiem o gołębim sercu, dlatego że ja się dowiedziałem, że ty prowadzisz działalność charytatywną na rzecz zwierząt i to chyba nie jest plotka.
Tak, zostałem ambasadorem Fundacji AST, która zajmuje się porzuconymi psami, szczególnie terierami typu ból, gdzie te kurwy, które biorą te psy, nie potrafią się nimi opiekować, myślą, że to są rzeczy, zabawki, gdy nie są potrzebne, to je wyrzucają. Teraz akurat jest największy tego procent, ponieważ są wakacje i sądzę, że trzeba takim zwierzętom pomagać, bo zwierzę samo nie zapuka do naszych drzwi, nie powie: ty weź mnie ziomek, będę twoim kurwa przyjacielem, tylko my bierzemy zwierzęta na własną odpowiedzialność i tacy, którzy te zwierzęta wyrzucają lub traktują w nieludzki sposób, niech zdychają kurwa jak najszybciej.
Jedyny i niepowtarzalny!
Ja niedługo będę znowu audycję radiową prowadził, tylko partner mi się zmienił. Jeżeli będziesz wolny, to chciałbym ci zaproponować, żebyśmy to razem w radiu zrobili.
Super.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na galę.